Jest to na razie najmocniejsza ferrata, jaką szedłem. Zaczynam przejście mostka z liny. Jaskinia jest dość ciasna.
To be whoever you want to be.
Siemano, witam, witam. Ja dzisiaj idę na Via Ferratę Roies de Pinyana, jak dobrze pamiętam, o, o poziomie trudności D plus z oznaczenia M A P C Z, a w hiszpańskim oznaczeniu K cztery. Jak wszystko pójdzie gładko, to zrobię dwie łatwiejsze ferraty, które są bodajże oznaczone, oraz dojście do jaskini też chyba ferratą, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Więc zapraszam do oglądania. Widoki mamy piękne. Tutaj jest bardzo ciepło. Z góry, mam nadzieję, będzie jeszcze lepiej to widać. Jest bardzo późne wyjście na te ferraty, bo już jest czternasta, ale blisko mamy samochód. Jestem na drodze do pierwszej jaskini. O, chyba tutaj do góry idzie, albo jeszcze w prawo. Pierwszej jaskini nie znalazłem. Niby jestem w tym miejscu, a tutaj ferratę schodzącą na dół i idącą do góry. Tylko że ona się łączy z tą ferratą, co miałem iść. Więc wracam na ferratę. Jebać do jaskini. Jestem pod ferratą, jest bardzo ładnie oznaczona. Się zaczyna, dość wysoko jest pierwsze wpięcie. Trzeba się trochę wspiąć i dopiero przypiąć ferratą. Uff. Dobra, już Wam mówię, o co może chodzić z tą wyceną ferraty. Ferrata jest na początku mocno siłowa, trzeba robić dynamiczne ruchy, żeby sięgnąć przy moim wzroście, żeby sięgnąć następnego chwytu, ale jest dużo stopni, no tak jak używanych we wspinaniu, czyli ściany. Jest to dość proste. No i prezentuje się to tak na dół, a tak do góry. Jest też stanowisko, pięknie zrobiona, fajna platforma widzę. Skała jest bardzo fajna też w, w dotyku. Przypuszczam, że bardzo dobre wspinanie by tutaj było i na pewno jest tu sporo dróg wspinaczkowych. Nie weryfikowałem tego, ale domyślam się, że są. Zgubił mi się prusik różowy, pamiątkowy z Tatr. Patrzę na dół, a tam jaszczurka popyla. Nie wiem, czy mi go zwinęła, ale go nigdzie nie widzę.
Jaki skubaniec, jaki wielki. Pięknie to tutaj wygląda. Ta ferratka. Tutaj proszę, dwa kamienie przymocowane. Przymocowane pewnie dlatego, bo są... Jeden na pewno jest bardzo istotnym elementem wejścia tej ferraty, bo można się na nim fajnie rozepchać. To jest chyba pod klientów zrobione, no, to, to, bo tak to się odrzuca takie kamienie, tak mi się wydaje. Chyba muszę nowy hełm kupić, bo ten już jest zjedzony przez Peruna. Tutaj czeka mnie kolejny trawers i wyjście do góry. No mocna jest ta ferrata, bardzo siłowa. Tutaj też była lekka przewieszka i trawers. O kurde, zbierają się chmury, więc muszę się spieszyć. A ten odcinek tutaj, no był kozak fest. Mocny odcinek, dość siłowy, długie ruchy. Naprawdę bardzo fajna ferratka. Super. Jestem na pierwszym szczyciku, gdzie mogę się odpiąć. Tutaj przede mną droga do wyjścia z mostkiem, z liny. A pod spodem jest ta huśtawka, którą chciałem przejść. Możliwe, że huśtawka jest od łatwiejszej ferraty, bo one się łączą tutaj. Tutaj jest zejście do jaskini. Tam jest, proszę, ferratka. Droga do jaskini prowadzi jak w Tatrach, ubezpieczona jest łańcuchami, a później ferratą. Tak jak myślałem, jest przejście do jaskini. Ja nie wiedziałem, nawet czołówki nie mam, ale nie wiem, może spróbuję zejść. Tu jest ferrata do góry. Wejdę najpierw do góry, zejdę. Zobaczę, co tam jest i najwyżej wrócę. Tutaj naprawdę nie wiem, o co chodzi z tą liną, bo jest teraz w dół zejście z kolejnego szczytu, ale z taką przewiechą. Nie widzę w ogóle, gdzie to dalej prowadzi. Nie wiem, czy schodzić tą jaskinią, czy tędy. Nie mam pojęcia. Podjąłem decyzję, że schodzę jaskinią. Tam była za duża przewiecha. No, lepiej się wchodzi do góry niż schodzi w przewieszeniu. A w jaskini na szczęście nie potrzebuję czołówki. Tam już widać światło, wyjście. Jaskinia jest dość ciasna. Widać światło w tunelu. Tu jest jaskinia. Pięknie. Pięknie. Ciasno, ale przyjemnie. Jak to mówią. No teraz to widzę dokładnie. Już wam pokazuję. Tu jest wyjście z jaskini w tej szczelinie. Obok jest ferrata wejściowa do góry, co wygląda na dość tr- trudną i sobie nią właśnie wejdę z powrotem tam do góry. A od wyjścia z jaskini też jest wejście znacznie prostsze Tak samo do góry na ten wiszący mostek, więc fajnie pomyślane. O, ujmę to tak. Mocne wejście, naprawdę mocne. Pierwsze parę ruchów. Już czuję niezłą, fajną pompę. Jeszcze trochę przede mną, jest to w lekkim przewieszeniu. No ale trzeba się przepinać jedną ręką. Dopiero za parę metrów mam następny, następny odpoczynek. A tak to trzeba cisnąć. No to fajna, fajna ferrata. Jest to na razie najmocniejsza, o kurde, ferrata, jaką szedłem. Co możliwość, to się wpinam i odpoczywam. Jest kurde przemocna. Taka przewiecha z taką przerwą od wspinania. No to jest dla mnie naprawdę hardcore. I od treningów. Ale chyba została ostatnia przewiecha i jestem na górze, więc trzeba mierzyć siły na zamiary. Zaczynam przejście mostka z liny. Ja się wpinam w jedną linę, większość osób się wpina w dwie. Mostkiem z liny kończymy ferraty, przynajmniej tą trudniejszą. Z tego co widzę na mapach, to łatwiejsza, czyli B idzie tak samo, tutaj się kończy w tym miejscu, tylko idzie od dołu, nie przechodzimy przez mostek. Jeżeli ktoś chce, to może sobie przejść właśnie tą łatwiejszą. B, przejść mostek, iść do jaskiń, bo to jest akurat do ogarnięcia. Tam poziom trudności też jest B, może B plus. W drugą stronę idziemy szlakiem dookoła już do parkingu. Ferrata B albo B plus również jest bardzo przyjemna, jest bardzo dużo chwytów skalnych.
Be whoever you want to be.
Kotwy są zrobione i wychodzi pod most. Nie mówię, że ferrata B jest jakaś prosta, bo też ma mocne ruchy, długie na rozstawy nóg, ale ma bardzo dużo kotw i nawet ma przewieszenie. I co najlepsze w tej ferracie, to jest huśtawka. Zaczepiamy się do huśtawki, stoimy na takim podejście i huśtamy się na tamtą stronę i chwytamy. Oczywiście muszę to zrobić. Patrzcie na to, jakie jajca. Jakie jajca.
Ok. Yes.
If I die, take the phone.
Yes.
Okay.
Por tiempo que me caí.
Let's go.
Oh.
Sporo też fajnych ruchów w lekkim przewieszeniu. Huśtawka. Proszę. Sam początek zaczyna się od już konkretnego przewieszenia. Proszę. Ale później jest bardzo łatwo.
Jedna ferrata zaczyna się obok drugiej, więc lepiej, żeby się nie pomylić, bo może być dla niektórych osób za mocno. Różowy prusik znaleziony. Wraca. Oba warianty przechodzą przez jaskinię. Pierwszy, który wybrałem, no to był ciężki. Warto go na początek wybrać, zanim się tam zbułuje. A drugi z huśtawką, no o wiele lżejszy, przyjemny. Gdzieś tam można powalczyć z własną głową, z wysokością. Troszeczkę siłowy, no ale może to być maksymalnie K trzy według ich tutaj wyceny. No i obok znajduje się druga Via Ferrata, ale o tym już w następnym filmiku.